Gra, która zostanie dzisiaj zaprezentowana, nie jest wersją PC, na konsolę czy też inne bajery. Jest to gra na przeglądarkę gatunku fantasy, która została przygotowana przez niemiecką firmę Big Paint i wydana w pierwszej połowie roku 2011. Firma ta wykupiła twórców poprzednich części tej gry i słynie głównie z takich gier jak Farmerama, Dark Orbit czy Zoomamba. Nowością w DrakenSang Online jest to, że możemy grać w nią bezpośrednio z poziomu przeglądarki internetowej. Ciekawe jest też to, że gra pod względem poprzednich części na PC nie utraciła nic na swojej grafice, a ponadto elementy graficzne ładują się naprawdę w mgnieniu oka. Poza fascynującą rozgrywką w grze mamy także ciekawe misje, których dostajemy w miarę dużo. W samym początku, aby zagrać, musimy udać się na stronę drakensangonline.pl. Zarejestrować, zalogować, nacisnąć na środku ekranu duży przycisk z napisem Graj teraz za darmo. Kiedy to naszym oczom ukaże się początek gry.
Obecnie w wersji beta do wyboru mamy dwie postacie, wojownika i czarodzieja, płci męskiej oraz żeńskiej. Poza tym możemy także ustalić dokładne detale postaci. DrakenSang Online jest niewiarygodnie podobny do Diablo 2, więc fani tej gry mogą śmiało próbować i tutaj swoich sił. Przedmioty, które posiadamy, mogą być ulepszane zarówno u kowala, jak i czarodzieja. Z coraz to większym poziomem u nauczyciela danej klasy możemy uczyć się coraz to nowszych umiejętności i ulepszać te, które już posiadamy.
Im wyższy poziom mamy danego czaru, tym więcej potrzebujemy do nich tak zwanych esencji, które po zużyciu możemy kupić w item shopie lub zdobyć od potworów. Ponadto wygląd i efekty czarów także wyglądają coraz inaczej. Mroczne monety. Jest to wirtualna waluta gry, za którą możemy kupić praktycznie wszystko. Zdobywać je możemy od potworów, za misje, jak i za SMS-y czy też przelewy internetowe. Sama gra jest wykonana naprawdę ciekawie i wzbudza entuzjazm wielu graczy. Autorzy gry przeprowadzają dość częste aktualizacje naprawiające przeróżne błędy, dodające nowości i inne rzeczy.
Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na nasze forum o tematyce gier multiplayer mpgforum.eu. Pozdrawiam, Weles.